Cześć, siemanko! Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Straiser, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Jest to kolejny odcinek z serii Per Aspera ad Astra, czyli Przez cienie do gwiazd. Ale dzisiaj będzie trochę inaczej. Dzisiaj nie będziemy grali typowego meczu naszym składem, tylko zagramy sobie darmowy żeton draftu online. Zobaczymy, jak nam pójdzie, miejmy nadzieję dobrze. Ale żeby nie było za łatwo, bo wiemy, że to jest tak jakby dofinansowanie naszej drużyny za darmo przez EA, czyli legalny sposób całkowicie. Tak jak mówiłem na pierwszym odcinku, możecie sobie przewinąć, dam adnotację tutaj. Będzie to trochę inaczej wyglądało, ponieważ zrobimy draft z challenge'em. A jaki to będzie challenge? Challenge nazywa się Czarny Draft. Czarny Draft to jest coś, co wymyślił Lachu z ekipy Fantasy. Skoro ekipa Fantasy może takie challenge robić, czemu my moglibyśmy nie spróbować, skoro już takie coś wymyślili? Oczywiście adnotację do kanału i do odcinka odnośnie właśnie czarnego draftu będziecie mieli w opisie razem z całą grupą i z wszystkimi odcinkami, które zostały wypuszczone na temat czarnego draftu. No a teraz przechodzimy do wybierania. Tu nam pokazują, na czym polega FUT Draft. Czy chcemy użyć żetonu? Jasne, że chcemy użyć żetonu. I zobaczmy. Mamy formację. Ok, już formacje się pokazały. My wybierzemy sobie... O kurde, <laughs> ani jedna dobra formacja. No to jest trochę pech. Ale my wybierzemy sobie formację... Kurde, ale ciężko do wyboru naprawdę. Bo tu jest dwóch napastników i... Dobra, to bierzemy tą 4-3-1-2 i lecimy. Pamiętajcie, wybieramy tylko czarnych zawodników. No i już pięknie, inform Ronaldo. Jedziemy od góry. Od napastnika, napastnik. Jest i czarny napastnik, tak jest. No dzięki jej, że mówisz nam, jak to działa, ale nie, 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 dziękujemy, dziękujemy, naprawdę. Tu niestety nie mamy czarnego zawodnika. <laughs> Jakkolwiek to nie brzmi. To wybieramy sobie po prostu najsłabszego. Jedziemy dalej. Zobaczmy. Proszę, mamy 3 SPO. Kogo by tu wybrać? Tej szerę by było ładnie połączyć z Jonasem, ale ja chyba pójdę w Kevina De Bruyne. I tak też zrobimy. Okej. Roberto. Xhaka. Henderson. Kurzawa. Tu nie ma żadnego czarnego zawodnika, więc damy Zoumę.
Tu też nie mamy żadnego. Damy Otamendiego. Tu nie mamy żadnego, damy Lopez. Proszę, żeby był tylko czarny bramkarz. Nie ma czarnego bramkarza, nie. O mój Boże. To będzie ciężkie. Jest! Manuel Neuer! Jest! Na szczęście. Lewy obrońca Gaja idzie. Pójdę na prawą stronę. Teraz tego nie przemyślałem, czemu wybrałem Gaję. Jak mogłem Bartrę wybrać. Nie ma czarnej karty. Jest i czarna karta. Eriksen. Hutchinson. Jest Neymar, jest Di Maria i jest Griezmann. I kogo by tu wybrać teraz? Kurde, takie mamy problemy. Di Maria czy... Ale Di Maria nie będzie miał w ogóle połączenia z nikim. Neymar też w sumie, chociaż Neymar będzie miał. To bierzemy Neymara, no. Gaitan. Rzeźnik Bolasie. Mkhitaryan. Ale posypało informami, ale niestety nie mamy <laughs> dwóch obrońców, no. No już nie posypało informami. Dzięki, dzięki za info. Dzięki za info. Okej, jak widzicie, taki skład udało mi się złożyć, 50 zgrania. W sumie to jeszcze moglibyśmy zrobić tak, to będzie, proszę, 59 zgrania. Teraz dopiero na to wpadłem, ale jestem szybki. No i co? No i widzimy się już po wyszukaniu pierwszego przeciwnika. W tym składzie będą mogli wchodzić z ławki tylko Ronaldo, Gaitan, Mkhitaryan, Fischer i Bolasie. Otamendi i Alves są tylko po to, żeby zapełnić tą ławkę. No i zobaczymy, czy nam wyjdzie ten mecz. Miejmy nadzieję, że wyjdą nam ten cały draft. I widzimy się, jak już znajdę przeciwnika. Aha, jeszcze oczywiście wybór 62, 60, 61. No to wybieramy Martineza. Podsumowanie draftu. Jak widzimy, Ronaldo, De Bruyne i Neuer najlepszymi zawodnikami. Zgranie 62, ocenamy 85 i przechodzimy już do meczu. Miejmy nadzieję, że uda nam się wygrać chociaż jedno spotkanie. Dobra, widzimy się, jak znajdę przeciwnika, bo już tyle gadam, że Okej, już znaleźliśmy przeciwnika.
No okej, zagraj w zielonych. Zobaczymy zaraz, czym dysponuje nasz przeciwnik. O, Ronaldo w informie i to w tym lepszym informie. Gaja, Kovacic, Di Maria i oczywiście Motm Ibrahimowicz. No powiem wam tak, no na pewno nie wybierał informów tak jak ja. No ale dobra, no zobaczymy. Ciekawe, co w ogóle taka osoba sobie myśli. Czy to tak specjalnie wybierałem, czy po prostu jakiś challenge robiłem. O, już poszedł Kurzawa tutaj. Ibrahimowicz. Już myślałem, że 1-0. Teraz ładne przejęcie, podanie do Neymara. Neymar. Neymar sam. Neymar, Neymar teraz wykiwał przeciwnika. Neymar. Strzał, gol! 1-0. Tak jest! Wygrywamy 1-0 z naszym przeciwnikiem. A strzelcem bramki Henderson. Tam Neymar chciał wejść w pole karne trikiem pięciogwiazdkowym. Ale jak widzimy, Hendersonowi wystarczyło tylko wziąć tam piłkę i strzelić. I wygrywamy 1-0. Miejmy nadzieję, że widzimy się już przy następnej bramce. Tylko żeby ona była dla nas, a nie dla przeciwnika. Wchodzimy w pole karne, strzał! Broni bramkarz. Ajajajajaj, było blisko, żeby wygrywać 2-0. Nie wierzę, że taka bramka teraz wpadła. Nie komentowałem, no. <laughs> Widać, że są bez zgrania, tak? Na pewno to widać. Bo niektóre zachowania tych piłkarzy są tragiczne. No ale miejmy nadzieję, że nie przegramy tego meczu. Ibrahimowicz na jeden zwód. Ale teraz poszła klepa. Wchodzimy w pole karne, strzał broni bramkarz po raz kolejny. Ale co jest, pany? Ale sobie teraz poradził pięknie Kurzawa z Ronaldo. Eriksen mocno do Neymara. Neymar, Neymar wyszedł sam na sam. Neymar. Neymar strzał, bramka. Tak jest, 2-1. Pewne wykończenie Brazylijczyka. I wychodzimy znowu na prowadzenie w 26 minucie. W sumie to już w 27. Oby tak dalej, panowie, oby tak dalej. Nie będzie powtórki, szkoda. No w każdym razie piękna piłka zagrana, nie wiem teraz przez kogo, ale przez jednego ze środkowych pomocników naszej drużyny. Neymar, De Bruyne, De Bruyne, Eriksen, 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 Eriksen do Hendersona, czy to jest bramka? Nie, zablokowany w ostatniej chwili. To będzie De Bruyne. De Bruyne sam, De Bruyne broni bramkarz i obrońca. Gaja teraz się podłącza do akcji ofensywnej, poda do Cristiano Ronaldo, który jest zatrzymany przez Kurzawę. Fenomenalna postawa Kurzawy w tym meczu póki co. Nie chwalę dnia przed zachodem słońca, ale póki co sobie radzi świetnie. I po raz kolejny czyści Ronaldo. Podanie do Neymara. Neymar teraz faulowany był na 100%, panie sędzio. I będziemy mieli teraz sytuację z rzutu wolnego. Dość klarowną.
Neymar podanie do De Bruyne, De Bruyne uderzenie, broni bramkarz. Aj, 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 a mogła być taka ładna klepka i bramka. Koniec pierwszej połowy, która kończy się wynikiem 2-1 dla naszej drużyny. Miejmy nadzieję, że druga połowa będzie równie owocna w bramki co pierwsza. Utracono połączenie z przeciwnikiem, nasz przeciwnik wyszedł właśnie, chyba się poddał. Na pewno się poddał, bo w sumie miał teraz okienko do poddania się. 8-1 zawodnikiem meczu Neymar, znaczy najlepszym, bo nie ma zawodnika meczu, bo mecz się skończył. Henderson z podobną oceną, o jedną mniej. No i dobra, widzimy się, jak już znajdę drugiego przeciwnika. Okej, już znaleźliśmy drugiego przeciwnika. Stroje Realu Madryt. No zabiorę zielone, jak ty bierzesz niebieskie, no. I zobaczmy, kogo tam ma. No zakładamy, że Ronaldo to 100% będzie. Inform Ronaldo, <laughs> Inform Benzema, Lionel Messi. Fajnie było grać tego drafta, pamiętajcie o tym. <laughs> Fajnie je zmasakruje, jeszcze ze zgraniem wszyscy są. I po raz kolejny Kurzawa czyści, no fenomenalna karta wam powiem. Fenomenalna. Wcale nie używam za często tego słowa, to jest fenomenalna karta. Mogło być tak pięknie. A teraz Ronaldo, wersja druga, informa się rozpędza. 96 overall. Dogonić tą bestię to kurzawa, to kurzawa. No to kurza. <laughs> Dobra, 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 jedziemy dalej. Nie rozprężamy się, bo ten teraz będzie tym Messim tutaj robił zwody życia. Co z tego, że robi ciągle ten sam zwód? Jonas, Neymar, De Bruyne, De Bruyne, Jonas, 1-0. Nie, to był spalony. Ja pierdzielę! I faul na De Bruyne i będziemy mieli okazję z rzutu wolnego, do którego podejdzie Eriksen, bo on ma rzuty wolne magiczne. Eriksen! Piękna bramka z rzutu wolnego. Nawet nie zdążyłem zobaczyć statystyk, ale to jest idealne wykończenie teraz. I biegnie do kamery się cieszyć, pokazując herb, który nie jest naszym herbem, ale dobra. No i wygrywamy 1-0. No, miejmy nadzieję, że kolejna bramka wpadnie tak samo ładnie jak teraz. Anderson! To był strzał! To był strzał? Teraz Ronaldo urywa się na skrzydle, Ronaldo wchodzi w pole karne. No i Kurzawa po raz kolejny. Nie wiem, czy robić zmiany, czy nie, ale zrobię zmianę jedną. Za Jonasa wejdzie Cristiano Ronaldo. A jak? Kogoś jeszcze? No później mogłem puścić rzeźnika Bolasię, ale ja nie widzę potrzeby póki co. Bo De Bruyne jest świetny, a siłę potrzebujemy, Anderson jest silny, więc... Koniec pierwszej połowy, w każdym bądź razie wygrywamy. Nasz przeciwnik wykonał dwie zmiany, wchodzi Angel Di Maria i Laurent Kościelny za Mustafiego i Alana. Ale teraz rozklepał nas rywal i to jest 1-1. No niestety, no frajersko straciłem bramkę, bo poszedłem na raz, ale jestem teraz zły na siebie, ale dobra, jedziemy dalej, panowie.
De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, 2-1! Nie pozostaje dłużny rywalowi. I znowu wychodzę na prowadzenie. I tak ma być cały czas, panowie, a nie, że, nie wiem, tracicie bramki frajerskie. Dawać, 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 nie przestawać. Ale teraz sobie Ronaldo poradził i to jest faul. To jest faul i będziemy mieli kolejny rzut wolny. Tym razem z daleka De Bruyne ma strzelać. Nie, nie, nie. Tym razem z daleka uderzy Cristiano Ronaldo. Potężny strzał będzie Ronaldo. Zobaczcie, nasz przeciwnik ma teraz szczęście, ale Manuel Neuer Edition. Tak jest, Manuel Neuer. To by było śmieszne, jakby wszyscy bramkarze wychodzili do piłki przed pole karne, a Neuer nie. Tak trochę zabawnie by było. To jest koniec meczu, tak jest, wygrywamy ponownie 2-1. To już jest druga runda draftu. Przypominam, że mam 59 zgrania, nawet nie wiecie, jak jest ciężko klepać tymi zawodnikami. No tragiczny mecz Neymara i Ronaldo, no ale nie mogę od nich wymagać, tak? Nie mogę od nich wymagać. Dobra, widzimy się, jak już znajdziemy następnego przeciwnika. Okej, już znaleźliśmy następnego przeciwnika. Przeciwnik z Francji, bo nawet ma nazwę składu Foot Equip Draft. Czyli Francuz na 100%, herb francuski, Szakal. No i zobaczmy. Ja biorę czarne stroje, ziom. Weź te białe. W ogóle tak teraz przypomniało mi się, jak zobaczyłem na skład, że na obronie gra Szaka, jakiś środkowy pomocnik defensywny. Oj, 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 teraz będzie pogrom. Nie mamy Ronaldo, ale mamy za to Mahreza, mamy Lacazeta, Benzemę, Iniestę, Barkleya. Super. Konoplianka, Bartra, akurat się Bartry nie boję, Piszczu, też jest Piszczu Miszczu. No dobra, no co no. Widzimy się w najciekawszych skrótach pierwszej połowy. Miejmy nadzieję, że nie będzie ostro w dupę. 1-0! De Bruyne! Co zrobił? No nie komentowałem teraz, po raz kolejny się nie spodziewałem, ale co zrobił? Odebrał piłkę i strzał pod poprzeczkę. No super, po prostu super. A teraz przewinę to, bo muszę kichnąć, wiecie? Neymar 2-0, ale teraz rozklepaliśmy naszego <laughs> przeciwnika. Co za fenomenalna akcja naszej drużyny. No i co? Wygrywamy 2-0, ale to jest FIFA 16. Tutaj można wygrywać 5, przegrać 6-5. No tak naprawdę. No.
I czy to jest 2-1? Ja się nawet nie spodziewał tych bramek, naprawdę, uwierzcie mi, że jak grałem, to się ich nie spodziewał, no bo co ja miałem myśleć? No myślałem, że mój obrońca ją przejmie, przepraszam was, że nie komentuję tego, co on robi, no ale... Ale teraz podaję do Jonasa, Jonas, czy to jest bramka? Broni bramkarz, czemu? Mamo, De Gea obronił. De Bruyne sam w polu karnym broni De Gea po raz kolejny. Ajajajajajaj. Nie w ten róg wbiłem, co miałem bić, tak szczerze mówiąc. Spróbujemy tam na mocno zagrać do Eriksena. A ten ma pizgnięcie. Nie, nie ma pizgnięcia, nie ma nawet przyjęcia. No dobra, nie będę się na niego czepiał, bo... No bo co, no... To jest przecież skład bez zgrania. Dobra, do przerwy wygrywamy znowu 2-1. Taki przyjazny wynik dla nas póki co. Przewyższamy naszego rywala, ale miejmy nadzieję, że wynik w drugiej połowie przynajmniej nie ulegnie zmianom, bo ja nie chcę grać do grywki, ja chcę wygrać ten mecz. Dobra, no to widzimy się już w drugiej połowie. Podaję do De Bruyne'a, De Bruyne strzał, słupek, jeszcze dobi De Bruyne. O! Poczekał na tego Lacazeta i to jest bramka. No to jest bramka, no. No i no im wpada bramka, nie? Kuźwa, jak ja strzelam 10 tysięcy razy na tą pieprzoną bramkę, to nie może wpaść. Dobra, 2-2. To jest faul dla niego. Ta gra jest popieprzona, naprawdę. Mocne zagranie do Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ronaldo, nie pomyl się, proszę cię. Ronaldo, Ronaldo. Broni bramkarz, nie!
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Anderson sam. Anderson wchodzi w pole karne. Anderson. Gol! Broni bramkarz! Co jest, kuźwa? Nagle zaczął...
No!
I widzimy się już w dogrywce. Ostatnia kaleka, chociaż odbiera teraz piłkę Cristiano Ronaldo. Ronaldo położył przeciwnika, Ronaldo położył dwóch. Broni bramkarz! Ja nie wierzę w to!
No, God!
De Bruyne! No i koniec, koniec dogrywki. Będziemy mieli rzuty karne. A to już jest loteria, jak każdy wie. Zobaczmy Manuel Neuer kontra Hamsik. Neuer broni! Jest jeden obroniony. Teraz Yannick Bolasie. Bolasie mocno pod poprzeczkę, ale broni bramkarz. De Gea po raz kolejny ratuje naszego przeciwnika. Willian, Willian, Willian. Środek bramki. No i teraz Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Pod poprzeczkę w środek bramki jest 1-1. Manuel Neuer. Gaitan, Gaitan, Neuer. Broni Neuer, tak jest. Kolejna interwencja naszego bramkarza. I teraz Neymar Junior. Technicznie. Broni bramkarz. Kurde. Dałem się złapać na to po raz kolejny. Manuel Neuer. Myślałem, że w środek będzie strzelał. Ajajajajaj. De Bruyne, De Bruyne. Teraz De Bruyne.
I broni bramkarz, dobra, to już jest GG. To już jest GG. Neuer musi obronić. Nie ma kija we wsi. Koniec, wygrywa przeciwnik.
Pierdolisz.
Co dostaniemy za te dwie wygrane? W sumie to były trzy wygrane. O, załadowało się. Dostaliśmy niepodpisane dwie paczki. I sklep jest jeszcze nie wyłączony. No to jest gra bugów. Naprawdę gra bugów. To zaczniemy od tej za 7,5K. Griezmann na paczce, a w paczce mamy Czeryszewa. No okej, przyda się. Nie powiem, że nie. Czy trafimy kogoś dobrego? Zobaczmy. Futmas. Futmas. Zobaczmy. Bramkarz. Julio Cesar. Artur Boruc. A ty, bramkarz Garcia, ile jesteś warty? Nic. Dobra. Bierzemy wszystkich do klubu. O, jakie ładne stroje, a ja sobie ustawię. Zamiast czarnych, bo czarne już się oklepały. Virgin Trans już nie jest naszym sponsorem. Nie zapłacili. No dobra, no w każdym razie to by było na tyle w paczkach. Odcinek miał być super, widzieliście, jak nam dobrze szło. Do czasu. Dzięki jej, do czasu. Dobra, w każdym razie ja wam dziękuję za odcinek. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, nie zapomnij zasubskrybować, ten czerwony przycisk na dole to jest subskrypcja, jest ona darmowa. Pokazuję, kiedy daję nowy filmik, chociaż dziennie dodaję nowe filmiki, więc bez tej subskrypcji też będziecie wiedzieć, kiedy dodaję filmiki, bo one są dziennie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, bo mi się podobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, tak jak mówiłem. No i dzięki, na razie, cześć, żegna was Straiser, było miło. Komentujcie, kogo byście chcieli kupić, bo mamy 7,5 koła. Tak, w każdym bądź razie, na razie, cześć, Straiser żegna.